You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin'.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam Cię na daily vloga, takie jakieś okropne światło niekorzystne w tej łazience, no a przecież już przez okno nie wpada takie letnie, promieniste światło. Jesień w pełni, dzień dobry, pierwszy daily vlog w takiej pełnej, pełnej jesieni. Powiem Wam, że o dziwo na razie mam tyle energii, że aż sama jestem w szoku, więc stwierdziłam ją, że spożytkuję ją na daily vloga. Co dzisiaj będziemy robić? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy mam jakieś konkrety do zrobienia. Tak mnie trochę przyłapujecie między jednym wyjazdem a drugim wyjazdem, bo my znowu ogarniamy wyjazd. Zamknęłam się w łazience standardowo, a Hania już mnie woła, już się domaga mamy. Może po prostu wyjdzie nam taki domowy daily vlog. Zobaczymy, co nam dzień przyniesie. Wiem, że przy takich domowych też się dobrze bawicie, ja też się dobrze bawię, więc zapraszam na, mam nadzieję, dobrą zabawę i trochę żyćka. Ja kaweczka i idę ogarnąć sprawy komputerowe, bo coś tam jeszcze mi zostało. Wczoraj dodałam film, więc mam masę komentarzy, bo masę komentarzy zostawiłyście pod nim, więc idę to ogarnąć i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Pewnie będę jakiś trening robić. A najpierw kawka. Słuchaj, potrzebujemy tak. Owsiankę,
Osiajcie.
kokos,
Kokos.
mleko,
Kimczyk. Kimczyk.
mleko,
Myszka.
jajeczko,
Jajeczko. Jajeczko.
mleczko, jajeczko.
Jajeczko, myszko.
Czekaj, uważaj, nie strąć jajeczka tylko, dobra? I co jeszcze? Banany.
Bananki.
Przynajmniej jednego bananka.
Moją.
Nektarynkę jakąś tutaj pękniętą.
Moją.
Tobie zaraz też zrobimy banankę, gruszkę, owoce.
A cześć!
If I can't stop, if I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true, true love, true love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up, we got this.
Okej, śniadanie się robi, więc ja teraz szybko trening, trening, żeby na cieplutkie <laughs> śniadanie zdążyć. Słuchajcie, ostatnio mam jakąś motywację, muszę powiedzieć. Przez ostatnie daily vlogi marudziłam, że tej motywacji mi brakuje. Chyba te Ta przerwa w Hiszpanii, czyli jedzenie w opór czego się chciało. No nie, no to nie wiem. Nie szłam do sklepu, nie dokupowałam. Jadłam to, co dali, to jadłam. Ale i słodycze, i deserki, i wszystko. I nie ćwiczyłam. I to chyba mi dało, dobrze mi zrobiło. No i teraz wracam z nową siłą, motywacją i zapałem. I ćwiczy mi się z przyjemnością. Ale słuchajcie, też mam takie jakieś trochę luźniejsze podejście. W weekend na przykład nie było gdzie wcisnąć treningu. No może bym wcisnęła, jakbym bardzo musiała. No teraz powiedziałam, odpuszczę, nic się nie stanie. Jakoś tak luźniej do tych tematów podchodzę. Do jedzenia też zdecydowanie lepiej podchodzę ostatnimi czasy, odkąd właśnie wróciliśmy z wakacji. Także jestem bardzo z siebie zadowolona. Może efektów nie widać, ale będą miały przyjść, to przyjdą. Natomiast no o wiele lepiej się czuję, lżej z samą sobą, <laughs> także to już jest spory sukces. No i ta motywacja większa. Także z wielką przyjemnością zabieram się za trening i ostatnio bardzo mi się podoba, pasuje mi to wyzwanie Moniki Kołakowskiej, to takie ostatnie i tam zawsze sobie coś z tego wybiorę. Coś mi się komputer nie chce włączyć? Włączę się. To skaczę. A wiem, bo miał być jakiś morał z tej historii. Miał być taki, że czasem po prostu warto zrobić przerwę. Wy to mówiłyście, a oczywiście, no, gdzie tam przerwa. No natomiast chyba to dobrze zrobiło i czasem warto wrzucić na luz. Co jest z tym kompem?
Break it down like this.
O, już po. Fajnie mi się ćwiczyło, bardzo fajnie. Powiem wam, no mam takiego jakiegoś powera, ale wydaje mi się, że też jesień daje mi takiego powera. Jesień zazwyczaj nie jest skojarzona z energią, natomiast ja zawsze jak zaczyna się nowa pora roku, to mam jakiegoś takiego powera, moc, energię. Później to <laughs> opada, jak już jest długo szaro, buro, ponuro, szybko robi się ciemno. Na razie cieszę się, że jest tak, wiecie, milutko, można sobie odpalić świeczki, napalić w kominku, pooglądać serial. Takie i herbatka, ciepłe skarpetki, takie plusy jesieni dostrzegam. Pewnie zaraz mi się to sprzykrzy, ale wrzesień? Wrzesień? Połowa września już mamy. Październik, listopad, no i już vlogmas to już tak. Już w listopadzie będę na cały wrócę, jeszcze nie powiedziałam, że gdzieś jadę. O tym zaraz. Wrócimy w połowie października. No to już w listopadzie już będę żyła vlogmasem, także jakoś ta jesień minie. Oby mi energia dopisywała. Później ten luty jest najgorszy.
Luty jest najgorszy, no bo już później marzec, kwiecień to już się później robi wiosna, nie? Wiadomo, później lato, super, jesień, później święta i tak w kółko, i tak w kółko. W każdym razie no energii mi nie brakuje. Muszę tu ogarnąć 5 rzeczy komputerowych i lecę jeść w końcu tę owsiankę. Zobacz, Hancia, jaką piękną owsiankę zrobiłaś. Wygląda przepięknie, już się nie mogę doczekać, zakrywamy plamę rękami. Chodź zobaczyć, czy jest piękna, jaką zrobiłaś. O, lewek też widzę idzie, Simba mały. No jak wygląda? Pycha, co?
Pycha.
Nakładamy? Co? Co? Idziesz spać? Dobranoc. Hania udaje, że śpi. A słuchajcie, prawda jest taka, że odkąd odstawiłyśmy smoczka, to na Instastory też mówię, to drzemek nie ma, to już będzie ze 3 tygodnie, drzemki nie wróciły, raz zasnęła mi w aucie i w sumie to tyle. Ale już się chyba przyzwyczaiłam do tej sytuacji. Właśnie z maluchem tak jest, że do każdej sytuacji po prostu człowiek się na noc.
Na noc.
Do każdej sytuacji coś mnie drapie w gardle. No, śpijcie.
A
I love you też.
ja też.
Kocham cię. Picie, no? Chcesz też?
Nie.
Prawda jest taka, że do każdej sytuacji człowiek się przyzwyczaja. Do takiego braku drzemek też. Myślałam, że to będzie koniec świata. No nie jest koniec świata, ale pilnuję, żeby o 19:30, a nie o 21:00. Hania szła teraz spać, także w sumie od 19:30 do godziny, kiedy ja chodzę spać, jest jeszcze sporo czasu, więc to też ma swoje plusy. Słuchajcie, ja już to kiedyś pokazywałam, tu mam taką swoją szufladę do testów. Przyglądam się, co tutaj mam. Face Flower z Ingrid i na pewno to oddaję, bo ja ogólnie ostatnio jestem w ogóle fanką takich matowych, mocno płaskich. Nie wiem, czy by dawało mocno płaskie, ale na pewno tu jest zapewnienie mocnego matu. Nie lubię takich produktów, więc to oddaję. Natomiast mam tutaj, jeżeli chodzi o pudry, jakąś nowość z Variete. Translucent Loose Powder Light Reflecting. To brzmi bardzo obiecująco i po takie pudry sięgam, a wykańczam sobie też to. Coś porównywałam, więc mi to tutaj wpadło. No i co tu jeszcze możemy wybrać? Dobra, słuchajcie, mam nawet opaskę. Coś nie wygląda, ale mam. Już mi zostało na kilka użyć dosłownie tego podkładu. I będę stała przed trudnym krokiem. Znowu będę musiała wybrać coś odpowiedniego, ale też kolor mi się zmienił, bo to już jednak po wakacjach.
Mama, to tutaj się
Co? Nie, na górę tam nie możesz iść, bo jak cię położę na górę, to się cała konstrukcja zawali. Tam tylko miśki mogą leżeć. No.
Leżeć?
Tak, wybierajcie podkład. Odkręcajcie i jeszcze wybierajcie patyczki. Bądźmy ekonomiczni.
O nie!
O, o. I co teraz? Hania nie dość, że ma włosy wszędzie na oczach,
Proszę.
Mama, a ty?
Bo się ja muszę podkład zrobić i wtedy mogę iść. No i tak to się człowiek maluje. Raz się pomaluje w spokoju, a raz 1000 razy robiąc namiot. No właśnie. A, bo miałam powiedzieć, gdzie jedziemy, słuchajcie. Gdzie nas znowu niesie? W końcu, słuchajcie, jedziemy do Irlandii. W końcu, po nie wiem jakim czasie. Ja tam ostatni raz byłam na koncercie Eda Sheerana. To było w maju 2018 roku i mówię teraz zupełnie poważnie. To jest szmat czasu, więc jedziemy. I bardzo się cieszę. Jedziemy na prawie 2 tygodnie. Na 12 dni, to jest długo. Nie wiem, co tam będę robić. Tyle nie opowiem wam, bo z każdej strony dostaję jakiś bodziec i to mnie tak rozprasza. Nie mogę słuchać tu, tu i jeszcze w komputerze i jeszcze wam opowiadać. To nawet ja tego nie potrafię podzielić uwagi na tyle. Nie wiem, co będę robić tyle w tej Irlandii. Generalnie ją znam w miarę okej, więc nie jadę tam zwiedzać. Wiadomo, mogłabym, ale nie jadę tam zwiedzać. Jedziemy do rodziny. I generalnie mam zaplanowane 3 dni zakupów, bo 3 miejsca. Kildare Village, Primark na jeden dzień osobny i na trzeci dzień Grafton Street. I to jest tyle. I nie wiem, co z resztą czasu, ale może po prostu trochę odpocznę. Zmienię klimat, będzie fajnie. Słuchajcie, nie wiem, ile ten mój makijaż trwa, nie wiem, ile już tu siedzę, a pomalowałam dopiero podkład i korektor. Cały czas ktoś coś ode mnie chce i nie lubię strasznie tego.
Mama!
Dobrze, że mam dzisiaj taki lightowy dzień, że mogę sobie trochę na to pozwolić, ale... Także nie wiem, czy wam opowiem i czy przedstawię, bo już jestem tak poirytowana, że nie wiem. Ultra lekki, transparentny puder sypki z kwasem hialuronowym. Miękkie, matowe wykończenie z efektem soft focus. Nawilża skórę i nie powoduje wysuszenia naskórka. Lumio optyczne pigmenty rozpraszają światło. Generalnie brzmi to dobrze i obiecująco. Jak taki po prostu fajny puder, który przytrzyma, ale nie obciąży tej skóry i będzie nawilżający i ładny, naturalny.
3, 3, 4,
Króliś tuli. Hania wam przeczyta przy okazji Binga. Taki puszek jest dołączony. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek takiego puszka używałam.
Apci, apci.
Gdzie jest mój pędzel?
Papa,
Papasówko. Dobra, generalnie wracając do tego wyjazdu, zobaczymy, co będę robić. Pewnie nagrywać jakieś tam Instastory. Ale luz blues w ogóle w tym temacie, luz blues w tej kwestii. Stresowałam się tym wyjazdem do Hiszpanii, ponieważ pierwszy raz leciałam do Hiszpanii, pierwszy raz leciałam z biurem podróży na wykupione wakacje. Leciałam pierwszy raz w covidzie i pierwszy raz z dzieckiem, a pierwsze razy zawsze są stresujące. Natomiast no Irlandię znam, lotnisko znam, z Hanką już leciałam, wiem, jak się zachowuję. Lubisz latać samolotem?
Tak.
Tak.
Gdzie są
Kto?
książki?
Książki gdzieś tam musisz sobie znaleźć. Generalnie trzeba tylko jakieś zabawiacze na nudę wymyślić, ale co taki biały ten puder. Przygotuję jakiś film w ogóle na ten temat, na temat podróży z dzieckiem. No w każdym razie mało rzeczy już teraz mnie stresuje. No trzeba się spakować na ciepło, w sensie tam jest zimno, więc trzeba się porządnie spakować, zupełnie inaczej niż w Hiszpanii, ale mamy troszeczkę więcej bagażu i tam jest też pralka, z której możemy bez problemu skorzystać, także to na pewno jest spore ułatwienie. Jeżeli chodzi o przekraczanie granic do Irlandii, to też mnie to nie stresuje, po prostu tylko tam takie locator form. I z tego co wiem, to w Irlandii w bardzo wiele miejsc nie wpuszczają bez paszportu covidowego, więc trzeba ten paszport covidowy mieć, jeżeli chce się gdzieś wchodzić. Nie wiem, czy to chodzi tylko o knajpy, czy też o sklepy, naprawdę nie mam pojęcia, ale w sumie to się nie orientowałam, bo średnio mnie to interesuje, no bo po prostu ten paszport mam, więc wiem, że wejdę. I co jeszcze? No i nic, no i luz blues, niczym się już nie stresuję. Mamy lot o takiej super normalnej godzinie, no bo sami go wybieraliśmy i bukowaliśmy. Nie o jakiejś 6:30, tylko o 13:00. Wiemy co i jak. No i luzik, także gdzieś tam, aha, jedziemy w środę, więc gdzieś tam o 13:30 czy o 10:30, czy środa się już nie liczy, gdzieś tam przy weekendzie zacznę się pakować, to chciałam powiedzieć. Mam taki piękny Indian Summer. Taką piękną paletę. Czy ja jej dzisiaj powinnam użyć? Tak, chyba tak. Nowa paleta Cocolity i Paese Indian Summer. I zobaczcie, jakie przepiękne kolory. No nie wiem, możecie mi dać znać, co można robić w Irlandii przez 2 tygodnie. Nie będziemy w Dublinie, tylko w okolicach, w County Kildare. No więc blisko Kildare Village. Nie, generalnie jadę taki wyjazd rodzinno-zakupowy. Pokażemy Hani trochę drugiego domu? Tak, fajnie tam jest, tylko zimno już będzie. Dziwny jakiś ten puder. Mam wrażenie, że strasznie mnie rozjaśnił i mam jakiś taki podejrzany kolor. Nie do końca mi się ten kolor mój podoba, ale zobaczymy, co to będzie dalej. Słuchajcie, najpierw miałam tutaj fiolet na tej dolnej powiece, on mi się tak nie podobał, że go zmyłam. Teraz mam brąz, też mi się nie podoba. W kamerze wygląda tragicznie, na żywo nie jest aż tak źle. Natomiast w kamerze jest tragedia. Góra jeszcze ujdzie, ale dół... Masakra, dobrze, że dzisiaj nigdzie nie idę. Dobra, jest odrobinę lepiej. Mam wrażenie, że będziemy się mogli na siebie patrzeć <laughs> do końca dnia. Damy radę? O, nie mamy wyjścia, musimy. O, słuchajcie, w tym świetle ten makijaż nie wygląda tak tragicznie. W sensie będziemy...
No to nie chcesz, to wyłącz. Będziemy chyba mogli na siebie patrzeć. Koniecznie polećcie mi jakiś... To nie patrz się, zamknij oczy. Ok? To stój tu z mamą, spienimy mleko. Spieniacz do mleka. Mama moja takie dwa kupiła, do kawy dołączone. Ja to takiej kawy nie pijam. W każdym razie dostałam od niej i stwierdziłam, że pragnę mieć porządny spieniacz do mleka, bo ten spienia, ale taką piankę robi, która, uważaj na głowę, która szybko opada. A ja chcę taką gęstą, zbitą pianę. Kilka z Was pisało, że ten Silver Cresta z Lidla jest fajny. Kosztuje stówę, a ponoć jest spoko.
O tutaj.
Polećcie dobry spieniacz, dzięki. A powiedz, Haneczko, Haneczko, Haneczka, czy ty się możesz złościć?
Karetka.
Tak się złościsz i mama ci pozwala? Tak?
Tak.
Tak, czasami się można zezłościć, prawda? Ale za dużo to jest po prostu niezdrowo. Tak piję do ostatniego vloga, w którym właśnie ktoś oburzony, kilka osób.
Wiedziałam. Wiedziałam.
Tak piję do ostatniego vloga, w którym kilka osób, mama mówiło, że źle wychowuje dziecko, oczywiście. To standardzik, no bo przecież można się złościć, a ja jej powiedziałam, że nie może się złościć, bo Mikołaj do niej nie przyjdzie. Nie, moi drodzy, nie wyciągajcie jednego zdania z całego tygodnia czy też życia i nie oceniajcie potem wychowania innych ludzi. Także Hania może się złościć bez obaw i Mikołaj pewnie do niej i tak przyjdzie. Tylko wiecie, no nie, ja nie będę się nikomu tłumaczyć, dlaczego ja tak powiedziałam. Po prostu tak się nie robi. Dziękuję, do widzenia. W sensie nie oceniaj się po jednym zdaniu tego, jak kto wychowuje. Patrz, wkładamy i spieniamy, widzisz? Kawka moja. O, zobaczcie, nawet jest trochę taka sztywna, ale ona bardzo szybko opadnie. Natomiast no pyszna kawusia z taką pianką. Zobacz, czy dobra pianka. A co teraz? Teraz zabieramy się za ogarnianie Saigonu, który nie wiem kiedy, jakim cudem tutaj powstał. Ogarniamy najpierw górę, a później dół. Ja nie wiem, jak to się stało. I nie wiem, jak to się stało, że ten makijaż nie wygląda tragicznie. A może światło się zmieniło. Dobra, działa. A u mnie, słuchajcie, niemalże jak zwykle kosz prania do rozładowania. Nie ma vloga bez prania. Natomiast dzisiaj nie będę stawiać, tylko poukładać. To sukces. Duży.
Czy wasze dzieci też cały czas gadają? Mam wrażenie, że ona gada, gada i gada i gada i buzia jej się nie zamyka. A teraz jeszcze jest ta papuga, która po niej powtarza. Więc to jest ciężka sytuacja, ciężka. Więc normalnie wyszłybyśmy na dwór, ale Hania co ma? Rek. Katarek. I ten katarek by mnie nie przerażał, gdyby nie to, że wyjeżdżamy. A wiecie, wolałabym w ogóle nigdzie nie wyjeżdżać z katarem. Tym bardziej nie ładować się do samolotu z katarem. Już była chwila, nie? Spokoju. I jeszcze w czasach COVID-u gdzieś w ogóle z katarem, nie? Więc siedzimy na razie w domu. Normalnie mówię, zapakowałabym ją w jakieś ciuchy, ciepło ubrała i wyszła. Ale ten katar ustępuje, to jest drugi dzień, więc myślę, że jeszcze dzisiaj posiedzimy w domu, a jutro już normalnie wychodzimy. Od jutra ma być też w miarę ciepło, więc nie będziemy się już wstrzymywać w domu. Ale ja oszaleję. Jak w zimie tak będzie, to ja oszaleję. Może będzie dla ciebie miejsce w przedszkolu. Tak?
Jedziemy.
No to jedźcie. Szerokiej drogi. Daj ją sobie z przodu. Z przodu ją sobie daj. Między nogi. O tak. Widzisz? I tak ci będzie może lepiej. I przytrzymaj ją nóżkami. O. No, dobra. Jedźcie. Próbowałam właśnie znaleźć kolczyk, który byłam pewna, że powinien być w jednym miejscu, ale go tam nie ma. I tak w zasadzie to może być wszędzie, bo to taki maciupci. Może być w każdych spodniach i tak dalej. Co chciałam powiedzieć a propos kolczyków, bo dawno nie było żadnej aktualizacji. Kolczyki robiłam w lutym, a one dalej chyba się do końca nie wygoiły. Tak mi się wydaje, bo coś tam się dzieje. Aha, właśnie, ja miałam to wymienić i to włożyć. Czyli najpewniej włożyłam go w jakieś spodnie i tak to poszło. No właśnie, znajdzie się wtedy, kiedy już nie będę go potrzebowała. Nie mogę odkręcić za nic. Za nic i przy pomocy, i sama, i z rękawiczkami. Nie mogę odkręcić ani tego kończa, ani tego heliksa, które też wydaje mi się, że do końca się nie wygoiły. Przy tych paznokciach nie umiem sobie włożyć tragusa, który mi wypadł, dlatego że sztanga jest krótsza <laughs> niż mój paznokieć i totalnie mi to nie idzie. Więc ja jak wrócę, to się chyba umówię do Pierce of Cake i zrobię wszystko, żeby dziewczyny sprawdziły, czy to mam wygojone i od razu, żeby mi włożyły kolczyki i zakręciły porządnie, Bo tak, tego nie umiem tak dokręcić, cały czas mi wypada, a tych nie umiem odkręcić, które piercerka przykręciła. Generalnie to jest trochę zachodu z tymi kolczykami. Natomiast oglądam teraz Glow Up, już mi zostały dwa odcinki ostatniego sezonu, to w ostatnim vlogu mówiłam. I tam jest dziewczyna, która tak sztosowe ma kolczyki, tak ma dużo tych dziurek, ale też fajne ułożenie. I znowu mnie natchnęło, że coś zrobię ze swoimi, natomiast nic nie mogę zrobić, bo nie dość, że pogubiłam kolczyki, to nie umiem odkręcić. Cudnie po prostu. Jedyne, co mi się udało <laughs> zrobić szalone, to włożyć tutaj w tę dziurkę, którą mam od x lat. Więc jeżeli ktoś mnie zapyta, czy polecam kolczyki, to po takim czasie, będąc szczerą, super to wygląda, naprawdę super to wygląda, bardzo mi się podoba, jak niektórzy mają fajne kompozycje, fajnie to porobione, no ale jest trochę zachodu, no bo ja sama nie mogę podjąć <laughs> żadnego kroku. I to mnie najbardziej frustruje, że muszę się gdzieś umówić, jechać coś, jestem zależna od osób trzecich, a to powinno być tak bęk i zrobione. No albo ja jestem jakaś koślawa, nie wiem. 8:15, słuchajcie, już mam wolne. To jest całkiem dobry czas, kiedy się ma wolne. Czasami pomyślałam, że się przejdę. Po prostu pójdę sobie na spacer. Nie wiem za bardzo, jak się ubrać. Mam na sobie dres. Dres i dres. Natomiast no zimno jest. Jeszcze mi się zrymowało. Tak mi się wydaje, że jest zimno. Chciałam się przejść tak chociaż 20 minut, bo jednak mi dzisiaj brakuje tego wyjścia na dwór i powietrza. No to jest fajne. Idę tak po osiedlu, między domami, więc w miarę bezpiecznie, no bo już jest jednak ciemno. Zakładam słuchawki i po prostu maszeruję i jest całkiem przyjemnie. To idę. Słuchajcie, pralka chodzi w tle. Miało w tym nie być vlogu pralki. Ale to nie ja ją nastawiałam, przysięgam, bo mnie nie było. Stop, pauza, pauza, bo teraz mówię ja. Żegnam się z widzami. Nie ma prania w tym vlogu, koniec. Ale chłodno, ale fajnie, ale super. Słuchajcie, jak nie macie totalnie motywacji, totalnie. Jak macie taką małą motywację i szukacie jakiejś aktywności w te jesienne wieczory, no ja uwielbiam. Po całym dniu z dzieckiem puszczam sobie muzę, ale taką porytą muzę. Nie takie la la la, tylko takie łupkę. Taką odjechaną jakąś muzę. Naprawdę? I idę tak żwawo. Nie biegnę, nie pędzę, idę. Wychodzi mi tak zazwyczaj, zawsze tak wychodzi, jak idę na ten wieczorny spacer, 3 km w pół godziny. Super muza, jestem mega pozytywnie naładowana. No i jeszcze dotleniona. I trochę się poruszałam, niby tam pokazuję 200 kalorii, że spaliłam, nie wiem, <laughs> spaliłam. Nie wiem, ile to ma wspólnego z prawdą. Zamówiłam sobie też, słuchajcie, zegarek Apple Watcha, więc będę miała chyba bardziej wymierne dane. Dajcie mi znać, czy macie i czy te dane są wymierne z tego Apple Watcha. Czekam, aż przyjdzie. Ale nie o tym.
Pojechana muza i takie pół godzinki. Ile zrobicie w te pół godziny, tyle zrobicie. Ja lubię ciemno, oświetlone osiedle. Mam oczywiście latarkę, bardzo dużo osób chodzi z latarką. Bardzo mało u nas jeździ aut, ale jestem oświetlona. No i chodzę po osiedlu nigdzie w jakieś dziwne miejsca, nie? Także i tak żwawo sobie idę, ta muza, trochę tańczę, trochę idę. Fajnie, fajnie. Myślę, że to też pomoże jakoś tam jesień przetrwać. Nie chodzę codziennie. Kiedy tam mogę, to idę. Ale lepiej to niż bym siedziała na kanapie. Mam wrażenie, a teraz już po prostu idę usiąść na kanapie, jeszcze muszę zmyć makijaż, ogarnąć się, ale tego już wam nie będę pokazywać. 21 godzina. Glow up. Dwa ostatnie, półtora ostatniego odcinka. Także zabieram się, bo trzeba coś fajnego dalej oglądać. Mam ochotę na jakieś takie mroczne coś typu dark. Ja się strasznie boję horroru. Strasznie. Jak są dzieci i lalki, to w ogóle się tak ale tak się strasznie boję. W każdym razie na coś takiego mam ochotę. Ale, słuchajcie, tutaj wrzuciłam taki post. Kanapa w moim pokoju. I poprosiłam Was właśnie o serialowe i filmowe polecajki, także jak szukacie inspiracji, to wpadajcie tutaj, coś może sobie obczajcie i znajdziecie na te jesienne wieczory. A ja póki co dziękuję Wam za uwagę, włączam już pralkę, a sama idę usiąść. Do zobaczenia!